Polecane karty graficzne. Tak, też w to nie wierzę. W związku z polepszającą się sytuacją na rynku kart graficznych postanowiłem najpierw stworzyć polecane w formie pisanej, a następnie omówić je w tym materiale. Powiecie, czy nie jest to zbyt szybkie działanie? Karty za chwilę mogą być jeszcze tańsze, ale równie dobrze mogą być droższe. Z racji tego, co się dzieje na świecie. Nie jestem w stanie dzisiaj powiedzieć Wam, jak będą wyglądały kolejne tygodnie w kartach graficznych, bo sytuacja jest niesamowicie, ale to niesamowicie rozwojowa. Jak mówię, powodów nie będę zdradzał, bo każdy o nich wie i jaki one mają wpływ także na rynek kart graficznych, no i na ceny G P U w sklepach. Cały czas mówimy o cenach sięgających stu pięćdziesięciu procent M S R P. To nie są wcale super promocje, tylko po prostu korekta, jakiej od dawna nie było. Tak naprawdę wracamy do tego momentu z lipca, sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie doszło do obniżki, by potem no, jednak znowu karty wróciły do swoich tych pozycji no, dosyć trudnych dla każdego kupującego. Ale dobra, przechodzimy do tematu ważniejszego, czyli do tego, jakie karty znalazły się w polecanych. Na dzień dobry karty graficzne do pięciuset złotych i tutaj mamy GeForce'a G T tysiąc trzydzieści, którego recenzowałem już dwukrotnie w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy on wchodził na rynek, i w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy został tak naprawdę reaktywowany wśród kart do kwoty pięciuset złotych. Jest to najtańszy model, jaki pozwoli Wam uruchomić, em, gry w sensownej rozdzielczości i przy niskich, e, detalach. Nie ma co się oszukiwać, że na więcej on nie pozwoli, aczkolwiek jego cena dzisiaj jest całkiem akceptowalna, akceptowalna jak na nową kartę graficzną, co będę podkreślał. Rynek kart używanych w Polsce, o czym będę jeszcze mówił w tym odcinku, jest zwariowany, podobnie jak oferta nowych kart, aczkolwiek z pewnością, jeśli chodzi o nowe propozycje, innej karty lepszej nie dostaniecie w tym wariancie. A więc G T tysiąc trzydzieści do kwoty pięciuset złotych, jak mówię, podkreślam, jeśli chodzi o nowe karty graficzne. W kolejnym segmencie do tysiąca złotych mamy G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Do niedawna tę kartę można było nabyć w kwocie, uwaga, tysiąca pięciuset złotych, więc obniżka jest dosyć spora, bo dziś za tę kartę zapłacicie niecałego tysiaka. Jest to fajny model E V G A, całkiem nieźle pracujący. Oczywiście karta nie posiada tensorów, w związku z tym nie ma szans, by uruchomić na niej D L S S. Oczywiście przy tej klasie kart mógłby on sporo dać, no ale nie ma go. Co do samego G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt, jeśli chodzi o jego rywalizację z kartami używanymi, to w tej samej cenie można nabyć już R X pięćset osiemdziesiąt, e, które okazują się dużo ciekawszym wyborem od G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt, tyle że cały czas mówimy o porównaniu karty używanej z kartą nową i nigdy to nie będzie sprawiedliwe porównanie, ale chcę, abyście byli tego świadomi, że nie proponuję tylko kart nowych, dostępnych w sklepach, ale także używane, e, które oczywiście zapewnią Wam w tej samej cenie dużo lepszą wydajność, e, szczególnie kiedy ceny obecnych kart, tych nowych, są tak wysokie. Kolejny segment, czyli karty graficzne do dwóch tysięcy złotych i na dzień dobry mamy Radeona R X sześć tysięcy pięćset X T. I to jest właśnie ta karta, którą czasem możecie zdobyć w kwocie w okolicach tysiąca złotych, a nie tysiąca trzystu pięćdziesięciu. Zdarzają się takie promocje, nazwijmy to, em, szczególnie kilka dni po premierze były one widoczne. E, Wszyscy chyba wiedzą, jak kontrowersyjną kartą jest R X sześć tysięcy pięćset X T poprzez swoje ograniczenia, jeśli chodzi o, em, magistralę P C I Express cztery kropka zero, e, jak chociażby przez fakt czterogigabajtowego V RAM-u, e, czy mocno obciętą szynę pamięci. E, natomiast, e, jeśli chodzi o nowe karty graficzne w tej cenie, no to R X sześć tysięcy pięćset X T nie ma specjalnego rywala. Za chwilę dojdziemy do R T X trzy tysiące pięćdziesiąt, ale jak zobaczycie, znowu ta karta jest droższa, kosztuje więcej niż tysiąc pięćset złotych, w związku z tym nie jest ona w stanie rywalizować z R X sześć tysięcy pięćset X T. E, nie polecam całym sercem kupna R X sześć tysięcy pięćset X T, tylko pokazuję Wam, że pomiędzy G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt a R T X trzy tysiące pięćdziesiąt jest wyrwa wśród nowych kart graficznych, którą stara się zasypać R X sześć tysięcy pięćset X T i dlatego też znalazł się on w tym zestawieniu. Oczywiście trzeba wiedzieć, że ta karta rozwija pełen swój potencjał tylko na magistrali P C I Express cztery kropka zero. I jeśli skorzystacie ze starszej generacji procesora, na przykład z i pięć dziesięć tysięcy czterysta, e, z i trójek, może się okazać, e, no, że stracicie sporo na wydajności przy wyposażeniu się w R X sześć tysięcy pięćset X T. O tym trzeba informować, o tym trzeba mówić, bo jak mówię, jest to karta dosyć kontrowersyjna, albo nawet bardzo kontrowersyjna. R T X trzy tysiące pięćdziesiąt. Cieszyłem się niesamowicie, że ta karta kosztuje wreszcie mniej niż tysiąc pięćset złotych, by za chwilę, dosłownie po kilku dniach, wrócić do swojej ceny, powiedzmy to wyjściowej. R T X trzy tysiące pięćdziesiąt kosztuje blisko dwa tysiące złotych i to w najtańszej wersji Aero I T X, chociaż widzę, że tutaj Gaming O C z, z tym potrójnym wentylatorem, e, jest także dostępny w podobnej cenie. Tak czy inaczej jest to karta dalej droga, o tym mówiłem w swoim odcinku, dlaczego R T X trzy tysiące pięćdziesiąt jest tak drogi. Widać, że po tej chwilowej odwilży znowu kosztuje no, zbyt dużo, jak na kartę o takich możliwościach. Jest pięć stów droższy blisko od R X sześć tysięcy pięćset X T. Ludzie się chyba rzucili na wszystkie R T X trzy tysiące pięćdziesiąt. E, co doradzam w takiej sytuacji? Doradzam dopłatę do R X sześć tysięcy sześćset, e, karty jednak jeszcze lepszej, dużo lepszej od R T X trzy tysiące pięćdziesiąt, która kosztuje dwa tysiące trzysta złotych. E, tutaj absolutnie w mało ciekawej wersji M E C od M S I, bardzo budżetowej, em, kiepsko wykonanej, jak to mówią, plastic is fantastic.
Natomiast pod kątem osiągów samego R X sześć tysięcy sześćset powinniście być zadowoleni z możliwości tej karty. W ogóle w kartach graficznych do trzech tysięcy złotych robi się bardzo ciekawie, bo oprócz R X sześć tysięcy sześćset mamy R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Tu co prawda tej karty już nie ma dostępnej w sprzedaży, wczoraj jeszcze była przy tworzeniu polecanych, ale inne wersje R T X trzy tysiące sześćdziesiąt możecie nabyć za około dwa tysiące siedemset złotych. Teoretycznie w takiej cenie ta karta ma małe szanse powodzenia, bo, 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 no właśnie, tu wchodzi do gry jeszcze wydajniejszy R X sześć tysięcy sześćset X T. Dziś za tę kartę musicie zapłacić dwa tysiące osiemset złotych, czyli podobne pieniądze co za R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Oczywiście R T X trzy tysiące sześćdziesiąt dysponuje D L S S-em, dysponuje lepszym R T, co może niektórych przekonać i faktycznie na tej karcie już można próbować się bawić, szczególnie R T, przy oczywiście akompaniamencie D L S S. No ale nie zmienia to faktu, że R X sześć tysięcy sześćset X T, jak zwrócicie uwagę na moje testy, jest od R T X trzy tysiące sześćdziesiąt wydajniejszy o kilka, powiem to maksymalnie dziesięć procent w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. W wyższych rozdziałkach, szczególnie w dwa tysiące sto sześćdziesiąt p, chociaż to nie są karty stworzone do takiej rozdzielczości, R T X trzy tysiące sześćdziesiąt może wygrywać z Radeonem. Tak więc sytuacja w kartach do trzech tysięcy złotych jest niezwykle ciekawa. Obserwujemy tutaj walkę tych trzech modeli. A co się dzieje powyżej trzech tysięcy złotych? No cóż, zjadę, zjadę, zjadę. Mamy R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti. Tutaj następuje tak naprawdę całkowita dominacja kart NVIDII. Brakuje R X-ów sześć tysięcy siedemset X T, sześć tysięcy osiemset X T w dobrych cenach. Otóż trzy tysiące sześćdziesiąt Ti kosztuje już trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli weszła w tą niedawną cenę R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Wersja Dual od Palita. Nie ma co się oszukiwać, nie są to karty o mm, cudownej jakości wykonania, o najcichszych systemach chłodzenia. Tutaj skupiłem się na tych dostępnych kartach i kartach, które kosztują najmniej. Wiadomo, że dopłacając dwieście złotych niekiedy można spotkać ciekawszy wybór, ale o tym będę Was informował jeszcze, myślę, że w opisie tego filmu. E, tutaj postaram się takie alternatywy lepiej wykonane i lepiej pracujące Wam podesłać. E, warto oczywiście sugerować się opiniami na X kropka com, często są dodawane, e, takie rzetelne komentarze odnoszące się do tego, jak dana karta graficzna, czy jak dany produkt po prostu pracuje w komputerze, em, konsumenta. Także mamy trzy tysiące sześćdziesiąt Ti, dużo, dużo wydajniejszą kartę od R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Ja oczywiście nie mówię Wam o tych procentach, tutaj być może w trakcie edycji pojawią się jakieś wykresy prezentujące możliwości tych kart, ale wszystkie testy tych kart macie dostępne zarówno na kanale X kropka com, jak i na kanale TechLipton, na tym kanale, a w związku z tym możecie sobie w bardzo szybki sposób porównać, e, jakie różnice dzielą trzy tysiące sześćdziesiąt a trzy tysiące sześćdziesiąt Ti, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest to e, przedstawione jak należy. trzy tysiące siedemdziesiąt Ti, a więc kolejna karta, kolejny GeForce w zestawieniu, dziś kosztujący ponad cztery tysiące złotych. Całkiem niezła cena jak za no, bardzo mocną kartę. Zdecydowanie polecaną do tysiąc czterysta czterdzieści p, jak nie do dwa tysiące sto sześćdziesiąt p. Gaming Pro znowu Palit w rozsądnej cenie, już zdecydowanie lepsza konstrukcja od Duala Gaming Pro, ale cały czas nie jest to karta o cudownej kulturze pracy. Miałem ją w swoich rękach i prawdę mówiąc wypadła ona dosyć średnio, jeśli chodzi o ten aspekt jej działania. No i zestawienie zamykamy R T X-em trzy tysiące osiemdziesiąt. Tutaj wczoraj jeszcze udało mi się zdobyć czy wypatrzyć bardzo ciekawą opcję Gaming Z Trio, która kosztowała pięć tysięcy sześćset złotych. No i właśnie zdążyła ona już wyparować ze sklepu, aczkolwiek widziałem, że w podobnych cenach, w okolicach pięć tysięcy osiemset złotych są dostępne gigabajty, więc jest szansa, o nawet tu, chociaż teraz go już nie ma, więc był przez chwilę, ale się zmył. R O G Strix kosztuje nieco ponad sześć tysięcy złotych, więc można w tych okolicach pięć tysięcy dziewięćset złotych zdobyć R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. No i tak naprawdę poza tymi kartami, poza R T X trzy tysiące osiemdziesiąt mamy oczywiście trzy tysiące osiemdziesiąt Ti i trzy tysiące dziewięćdziesiąt, ale są to cały czas do-, bardzo drogie propozycje, dużo droższe od tych, które przedstawiłem tutaj. E, moi drodzy, no to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Podzielcie się uwagami, dajcie znać, jakie są Wasze przewidywania, czy już, e, jakby zapatrujecie się na zakup karty, czy może jeszcze czekacie na większe obniżki, czy może powrót kart do tych cen wyjściowych, chociaż jak już mówiliśmy, gdzieś na to nie ma większych szans. Karty mogą być tańsze, ale na pewno nie będą, e, wycenione tak jak M S R P. Do zobaczenia, mówi Lipton i Papa.